Dzień dobry, nazywam się Anna Karpińska. Na dzisiejszym spotkaniu zaprezentuję Państwu model IN plus, model pracy z beneficjentami w formule bliskiej współpracy. Zanim przejdziemy do prezentacji, przybliżę Państwu plan naszego spotkania. Na początku przedstawię Państwu strukturę modelu, jego poszczególne etapy, następnie jedno z rozwiązań wypracowanych w ramach wdrożonego modelu w Mazowieckiej Jednostce Wdrażania Programów Unijnych. Zacznijmy od tego, czym jest model IN plus. Model IN plus to produkt współpracy ponadnarodowej, który powstał w ramach realizacji projektu Lider Zmiany. Projekt był realizowany w ramach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój. Na samym wstępie kilka słów o projekcie. Jak Państwo widzicie, mazowiecka jednostka przedmiotowy projekt zrealizowała w partnerstwie z Akademią Leona Koźmińskiego oraz Szwedzką Radą do Spraw Europejskiego Funduszu Społecznego. Do realizacji projektu zainspirowała nas Szwedzka Rada do Spraw Europejskiego Funduszu Społecznego, instytucja wdrażająca projekty unijne w Szwecji. Co dokładnie nas zainspirowało? Przede wszystkim odmienny model pracy z beneficjentami. Dla Szwedów punktem wyjścia do skutecznej implementacji środków unijnych jest przede wszystkim partnerska współpraca z projektodawcami. Co ten rodzaj współpracy oznacza w praktyce? Okazuje się, że kluczowa w kontaktach z beneficjentami jest otwartość, wzajemne uczenie się, słuchanie oraz dialog. Szwedzka Rada, współpracując z projektodawcami, skupia się głównie na celach projektu i potrzebach beneficjenta. W związku z tym pracownicy Szwedzkiej Rady kładą głównie nacisk na dialog, spotkania, zrozumienie działań podejmowanych przez beneficjentów. Z uwagi na powyższe postanowiliśmy wykorzystać dobre praktyki Szwedzkiej Rady i wypracować model trwałej współpracy z beneficjentami, tak zwany model IN plus. Jak Państwo widzicie, model IN plus powstał w efekcie kluczowych faz realizacji projektu Lider Zmiany: audytu instytucjonalnego, programu rozwojowego pracowników, programu rozwojowego instytucji. Realizacja wyżej wymienionych etapów prowadzi do przygotowania rozwiązań, które przyczyniają się do budowania trwałych relacji z beneficjentami. Model IN plus to innymi słowy ścieżka działań rekomendowanych w celu zwiększenia efektywności instytucji zaangażowanych we wdrażanie programów unijnych. Na przykładzie mazowieckiej jednostki zaprezentuję Państwu proces wdrażania modelu IN plus w naszej instytucji. Mianowicie projekt został podzielony na trzy uzupełniające się etapy. W ramach pierwszego etapu przeprowadzono audyt instytucjonalny. Jego celem było określenie potrzeb rozwojowych pracowników mazowieckiej jednostki oraz instytucji w kontekście budowania trwałych relacji z beneficjentami. Reasumując, audyt wskazał nam realne problemy instytucji oraz potrzeby pracowników. Kluczową rolę na tym etapie odegrał nasz partner krajowy, Akademia Leona Koźmińskiego. Dzięki współpracy z Akademią powstały narzędzia do przeprowadzenia audytu instytucjonalnego, z którego Państwo obecnie możecie skorzystać.
Przejdźmy teraz do etapu drugiego. W oparciu o wyniki audytu został przygotowany przez naszego partnera krajowego program rozwojowy dla pracowników. Założyliśmy, że wdrożenie modelu współpracy z beneficjentami wymaga zmian zarówno na poziomie samej organizacji, jak i też w zakresie doskonalenia potencjału jej pracowników. Wsparciem w ramach projektu objęliśmy dwudziestu sześciu pracowników Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych. Przede wszystkim osoby mające bezpośredni kontakt z beneficjentami. Na tym etapie pracownicy przede wszystkim podnieśli kompetencje, między innymi w obszarze zarządzania, w zakresie współpracy oraz wypracowali rozwiązania służące rozwiązaniu realnych problemów organizacji. Efekty prac naszych uczestników są widoczne na przedmiotowym slajdzie. Opis poszczególnych rozwiązań znajdą Państwo w opracowaniu Model IN plus. Opracowanie jest dostępne na stronie internetowej Mazowieckiej Jednostki. Przejdźmy teraz do ostatniego etapu programu rozwojowego Mazowieckiej Jednostki. W ostatnim etapie rozpoczęliśmy proces wdrażania wybranych rozwiązań, wypracowanych podczas etapu drugiego. W ramach projektu wdrożyliśmy rozwiązanie dotyczące upraszczania języka komunikatów dokumentów. W odpowiedzi na oczekiwania beneficjentów w obszarze prostej komunikacji zmieniliśmy strukturę pism w zakresie oceny formalnej i merytorycznej. Obecnie wyżej wymienione pisma są bardziej przejrzyste oraz zrozumiałe przez beneficjentów. Podsumowując, przedstawiłam Państwu kluczowe informacje na temat poszczególnych etapów wdrożenia modelu IN plus. Jeśli są Państwo zainteresowani usprawnieniem komunikacji z beneficjentami, zapraszam do zapoznania się z opracowaniem Model IN plus dostępnym na stronie internetowej Mazowieckiej Jednostki. Dziękuję za uwagę.